No cześć, siemanko, witam was wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Oli i dzisiaj zajmiemy się oswajaniem Rhyniognathy, czy jak ją się tam czyta. No tego stworka będziemy sobie dzisiaj oswajać. Tutaj już mam jednego oswojonego, ale my się zajmiemy całym procesem oswojenia, żebyście mogli sobie to zrobić ze mną. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie robił, no to zrobi sobie to po prostu ze mną. Pierwszorzędnie będziemy musieli polecieć do Redwooda, a właściwie tam na bagna, wiecie gdzie. Więc na pewno będzie trzeba to sobie ogarnąć. No ale w sumie nie będę chciał lecieć tą Rhyniognatą w ogóle, co tu się stało?
Moje jaja.
Mhm. Nie chcę lecieć tą Rhyniognatą tam na bagna, no bo załóżmy, że tej Rhyniognathy tutaj już nie mam, tak? Ja już ją raz oswajałem, ale sobie ją oswoimy specjalnie drugi raz, więc polecimy tam po prostu jakimś innym dinkiem, no i przygotujemy się tak całościowo. Pamiętacie jeszcze tą pułapkę piękną naszą na Sarko? No bo oczywiście jesteśmy na The Island. Może to nie jest odcinek z serii, ale jest odcinek na The Island. Rhyniognatha powinna gdzieś tu być na sła... No i dzień dobry. No i 8. poziom, to jest coś idealnego. Tym Argentem mogę mieć niemałe problemy, ale no musimy ją jakoś ominąć najwyżej. Może ja tutaj nie powinienem Argentem też latać. Mam też Teksuta, więc w sumie tak to byśmy mogli też przecież zrobić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Powinienem mieć tutaj chyba kryopoda wolnego jakiegoś, mam. Argent chyba tutaj nic nie ma. O, już myślałem, że leci do mnie. A tu jeb, wpieprza się jak nie wiem. Troszeczkę się cykam, nie powiem. I to moje drugie oswajanie. To pierwsze było, wiecie, takie tylko testowe. To jest takie pierwsze, finalne oswojenie. Dobra, tutaj będziemy mieli pod ręką Rexa. Dobra. Coś to też mam Harpoon Launcher, bez którego mogłoby być ciężko. Czy jej tutaj nie ma? Nie, dobra, tu jest, okej. Dobra, czekajcie. Halo, działa? Dobra, mamy to. Z niej potrzebujemy ogólnie feromon. Dobra, poszła, padła. Git. Halo! Żeście mnie teraz wydupczyli. Dobra. Czyli ją po prostu musimy zabić. To samo wy musicie zrobić, ponieważ potrzebujecie do jednej jakby Rhyniognathy, tej, którą chcecie oswoić, ale długi w ogóle net trwa. Minutę praktycznie. Musicie ją zabić, dlatego feromonu poproszę bardzo. No i jeszcze pirania na mnie skacze. Dobra, mamy ten feromon. Wasz dinek musi mieć tam troszeczkę miejsca wolnego, znaczy jedzenia bardziej, żeby móc ten feromon zrobić. No i git, dobra. Jedną mamy zabitą, teraz będziemy musieli drugiej poszukać. Ja sobie to zrobię na teksucie, a nie argentą, bo to wiecie. Wiecie jak to wygląda, wiecie. To ona się ogólnie na bagnach tutaj może spawnować, więc wiecie. Wszędzie jest, że tak powiem, dostępna. Tylko troszeczkę do góry bym wyleciał, bo jak mi tutaj gdzieś zaraz wydupci, to będę miał problem.
Dobra, szukamy jej, no. Co mogę zrobić tutaj innego? Na bagnach. Nie wiem, jak daleko mi to wysoko pokazuje. O, nie to chciałem zrobić. Więc dobra, lecimy sobie w tą stronę. Naokoło Redwooda po prostu latajcie, o, po bagnach. Tylko no wiadomo, przygotujcie się, no bo zakładam, że nie każdy będzie miał tutaj teksuta. Więc oj, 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 oj. Nie! Oby nie, oby nie. Okej, dobra, on leci na tego, na Diplo. Dobra, ja muszę tutaj Rexa już przygotować. Okej, ona powinna sobie zabić tego Diplo. To fajnie w sumie, że Diplo się trafił, bo Diplo jej tak damage'a żadnego nie zadaje. Dobra, mamy tutaj jakiegoś Rexa. Wyekspiłem mu szybko levela. Właściwie to mu dałem. On ma za strasznie dużo fooda teraz. Nie, dobra, może to już zjeść chyba, okej. To jest git, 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 dobra. Czyli ją musimy teraz obić prawdopodobnie. Nim ją obijemy, obijemy sobie tego Carno tutaj, żeby nie robił nam problemu. Czy Diplo się w ogóle da znetować? Da, nie, czekaj, co? Patrzcie, dodaliśmy mu jakieś ta... A, to ona mu dodała sap. No bo ja to zaraz saps nie był. Dobra, czekajcie. Bo ona się zaraz odpali. Diplo. Pal wroty. No, widzicie, musicie uważać na to. No i wasz Lex, czy ten dinozaur, którego wybraliście, z dużym życiem, pamiętajcie, musi mieć... Dobra. Musi mieć bardzo dużo życia. Dobra. No i teraz jak ja ją będę bił? No myślę, że shotgunem. Raz, dwa. Nie wiem, czy trzeci jej nie zabije. Nie powinien, przynajmniej. No ma mieć poniżej 5% życia ogólnie. Czekajcie. Takiej nie bijmy w inny sposób niż tak może. Dobra, wiecie co? Ja mam mieczyk. Mieczykiem mam tutaj, by można potraktować troszeczkę. No i potem od razu powinienem dać jej feromon. To powinno na nią zadziałać. Dobra, 227. Nie, 277. Nie, jakbym taki przypał zrobił nagle, dobra. Nie! Myślałem, że coś tu chodzi zaraz. Czyli wyobraźcie sobie, że teraz coś by mi ją tutaj zabiło szybko. Dobra, no i co? Ten Rex dostaje feromon. Miałem nadzieję, że złoży nim w jajo. Nie wiem, na ile ten feromon działa. Okej, 300 sekund. To jest tutaj troszeczkę oddalę. No i ona go teraz powinna zapłodnić i potem po prostu odlecieć. Czy tak zrobi? Miejmy nadzieję. Ona się widzę, na dinkach bardziej fokusuje. Tylko chyba musi go tam teraz sokiem potraktować. Zobaczymy. No jak się nie uda, no to wiadomo. Metodą prób i błędów. Ale już się raz udało, więc nie będzie problemu większego.
Czekaj, no może się porusz tam, nie wiem, pójdź sobie. O, dobra. Jest, dostał. No git, dobra. Czekajcie, ja ją tylko tutaj spróbuję. Kurde, patrzcie, jak uciekła. 10 HP. Nie chcę jej tutaj mieć po prostu potem. Ale okej, dobra, nasz Rex tutaj jest. O nie, już się robią te crawingi. Dobra, zobaczymy, co będzie chciała, ja jej od razu to dam, nie? Jak widzicie, naszemu Rexowi ucieka HP. Dobra, mamy to, szybko, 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 dobra, dobra, dobra. Specjalnie sobie chciałem to ogarnąć z bazą, tak żeby to wyglądało dobrze. Dobra, jest, jest. Weszło, okej. Rex will have crowings. No, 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 spoko, spoko. Specjalnie sobie tam ogarnąłem taką mini bazę i tam jakieś itemki, które ona by mogła chcieć. Ogólnie nie będę robił na ten temat poradnika żadnego ani nic, ale ona ogólnie może chcieć wszystkiego. Po prostu dosłownie wszystkiego. Co tylko się da zjeść, to może chcieć, więc przygotujcie się z wszystkim. Z zupkami, z kiblami, z tym, z karno, z miodkiem, no naprawdę wszystkim, co możecie, nie? Ona może tutaj wszystkiego wymagać. Ile? Quetzalek! To idealnie, dobra, zajebiście, bo mamy przecież Quetzal, więc easy, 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 dobra, lecę. Dobra, easy z wami. Eat Quetzal egg. No zobaczcie, ile już mu HP znikło. Pomijając, że ona mu pewnie też troszeczkę zabrała. No to znikło mu już dobre 5000, myślę? Co najmniej. Ciekawie to wygląda w ogóle. Ciekawe, jak ono się tutaj wykluje. Czy ja mam tylko dobre statystyki na imprint? No tego nie wiem. Jak nie, no to trudno. <laughs> Zdarza się, że tak powiem. Ciekawie. Kolejne. O, no i git. To jest! Tak szybko! No nie, ja tutaj ci chciałem dać tego. Ej, w ogóle on zginął tak. Nie podoba mi się to, w jaki sposób on ogólnie zginął. No i co ja staram się w dupę za to mam włożyć, tak? W dupę za tego kibla mam, okej, dobra, rozumiem, wiem, spoko, dobra, git. Imprint, to powinien. A, no to nie zimprintujemy jej sobie niestety, bo mam zły imprint, ale szybko powinna urosnąć, to jest git w miarę. Nie wiem, w ogóle ja leciałem po tego kibla, wracam sobie, a ona tutaj już cyk, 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 cyk. No, gdyby tylko gamma tutaj mogła wejść jakaś, nie wiem, typu 5. O, tak żebyśmy ją widzieli ładnie. Dzień dobry, ale ładna pani jest. Ładna, ładna. Zobaczcie, no i teraz, gdyby ten robal tak wyglądał, no to ja bym nie miał o to problemu, ale on jest za duży w tej grze. Ciekawe, czy gdzieś mamuśka jest w ogóle. Mam nadzieję, że ona się tam nie poruszy jakoś za bardzo. Czekajcie, zobaczmy. Mama! Mamita!
Czymś coś tu zabiło? Być może też tak być mogło być. Nie, nie ma, patrzcie, no to co? Siema, mama. Dzięki za dziecko, które mi dałaś. Mama, mama, mama ostrzegała, będziesz sama. No, essa. Dobra, zginęłaś, elo. Tak się to robi, widzowie. Teraz, żeby tamta tylko nie poszła gdzieś na bagna i tam ją jakieś krokodylki nie zabiły. Bo w sumie tego trochę nie przemyślałem. Czekaj. O, dobra, let's go. W ogóle jaki obelisk. Zobaczcie, jak te obeliski się pakują po lewej i po prawej. Z tymi światłami. No jakby tam 20 obelisków było i ja pizgam, ale fajne. Boże, teraz weź znaleźć tą Rhyniognatę. Gdzie ona była? Tu chyba gdzieś. Tu powinna chyba być, na tym wzgórzu. Jaka mała? Nie, co się tam bije? A nie, dobra. Jest w porządku. Zobaczcie, jak ona jest szybka, nawet taka mała, taka szybka. No. Witaj. A właśnie, mięsko jakieś coś. Nie wiem, zjedz te kible, weź, ja to wszystko dla ciebie miałem. Kochanie. Moje kochane. To ja mam sok dla ciebie już. Możesz przetwarzać ten sok w tego? W żywicę? Ciekawe, czy już może. Tak, może, dobra, no to idealnie. Ten sok jest jako amunicja, więc zaraz testujemy taką Rhyniognatę, jak mi tylko tutaj urośnie. Siodło jest na 90 level, jakby ktoś z was pytał, by the way. Nasza Rhyniognatha ma małego skrzata. Siema. Rośniesz? No i pięknie, dobra, mamy Rhyniognatę w takim razie. Ja ją tylko tutaj sobie podniosę, żeby tutaj nie było jakiegoś problemu z czymś. I przetestujemy sobie ją całą w bazie, te wszystkie ataki, wszystko. O, czekajcie, tego bym sobie nie wziął. Cześć, jakby cały mi sok tutaj jest ten tego, jeszcze w bazie mam sok, ale to wiecie, tak było lepiej. No i co, poświęciliśmy Rexa, no dla mnie ten Rex nie ma większego znaczenia, bo ja mam takich Rexów 50 tysięcy na takich poziomach. Więc no, musicie coś poświęcić dobrego, jak widzieliście tam 10 tysięcy, nie wiem, jak to z levelami jest, tego akurat wam tutaj nie powiem, czy po prostu jaki level mamy ma duże znaczenie na to, jaki ona będzie miała level, czy jak to tam wygląda. No ale jeżeli będziecie mieli wysoki level, to macie po prostu demona na tej mapie, w sensie no <laughs> nic tutaj nie jest mocniejszego. No przecież ona Gigieła pozabija. Ona jest tak dobra i tak uniwersalna, woda, latanie, kurde, powietrze i ląd, no przecież ja nie wiem, co powiedzieć, naprawdę. Jestem w szoku dalej do tego, jak OP jest. Jako iż jesteśmy już w domku z siodełkiem, to tutaj gdzieś był Rex i tutaj też jest Spino. I możemy takową przetestować. Ja jej włożyłem siodło. Dobra, i teraz cyk. Proszę bardzo. No i mamy taką rajogniatę. Wy powinniście też już mieć taką rajogniatę, jak oswajaliście sobie ją ze mną ładnie. No, Rex spada bardzo szybko, zwykłym atakiem. W ogóle popatrzcie na to. Rex ucieka.
Jak go zastraszycie. Normalnie zastraszycie, że mu zabijecie rodzinę i on chłop ucieka. Zobaczymy, jak z Alfą będzie, bo ona nie ma aż tak dużo teraz życia. Ale jej życie też się bardzo szybko odnawia, zobaczcie, cyk, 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 tylko do góry. No a tak widzę, fajnie w końcu wchodzi, że nie wchodzi jak na Rexach, że nagle będę miał za 2000, tylko wchodzi normalnie tak, jak powinien wchodzić. To jest chyba u mnie coś na serwerze z tym. No i dobra, zobaczmy ataki, w sensie to strzelanie z ataków. Czym ja w niego rzuciłem? To nawet nie trafiło. Aha, okej. Tak się marnuje amunicję ogólnie. Dobra, czekajcie. Wait. Strzela w niego? Dostał. Okej, czyli to go zasokowywuje. Nie wiem, co to w ogóle ma oznaczać. Czekajcie, on będzie tutaj w soku zaraz cały. I nie mam już tego. Czekajcie, o, czekajcie. Patrzcie, zasokowało go. Co to znaczy teraz? W sensie, co ja z nim mogę zrobić? Mogę go podnieść? Czekajcie, carry. Nie mogę podnosić w ogóle dzikich dinków. Tą ranią na tą dziwny sposób. A zobaczcie, że go w ogóle unieruchomiło tym. Tam jest jeszcze jeden Rex. Ciekawe. Dobra, ja na pewno potrzebuję więcej tego soku. To szybko sobie polecimy po ten sok. O, o. Zostaw mnie! Ty brutalu! Elo. Elo, jestem szybsza niż Rex. Jestem szybsza niż Rex. Palę wroty. Nie, zobaczcie, jak ona jest powalona. Znaczy niby spoko, ale no to nie ma w ogóle... <laughs> Za mocna totalnie. Zobaczcie, no jeden atak, nie? Zresztą jak Rex ma problem, to dajecie mu tylko C, zastraszacie jego rodzinę i nie ma problemu potem. Co jest nie tak z tą grą? Ogólnie to próbuję ogarnąć działanie. O kuźwa, co to jest? Jak taki rocket launcher. Puuu. Namierzające te. O, ciekawie to całkiem działa, naprawdę. Widzę, że jedno zabiera około 3-4. Ale ciągle tutaj mamy jakby inne bronie. Zobaczcie, to jest na przykład granat. Ten na przykład zabiera najwięcej, nie? Oprócz tego mamy jeszcze to. To jest takie spoko, bo to jest tylko taki shot, nie? Czyli ciągle jak macie tego soku i tej żywicy, to wszystko wam pomoże. Na Rexa działa w ogóle to, patrzcie. I chłop ucieka, nie? Na Alfa Raptora stawiam, że też to może zadziałać, więc to jest bardzo ciekawe. Zaraz sobie tego użyjemy. A, cooldown jest na zastraszanie. Czyli nie zastraszacie rodziny co chwilę, tylko co jakiś czas. Co tutaj się dzieje? No, w ogóle zobaczcie na to. Zobaczcie na jej prędkość. Ona jest szybsza niż Argent, szybsza niż Pterek, szybsza niż Gryf, szybsza niż cokolwiek. A wagi? Ile ma wagi? Proszę bardzo, zobaczmy. No, nie tak, może.
Nie w ten sposób. 1300 wagi. Czyli to widzicie. Ja mam drugą Rhyniognatę, tam, zaraz wam ją pokażę, która ma 1000 chyba 800 wagi? 0 leveli w nią to wrzuconych i po prostu jest wysokim poziomem. Czajcie, jakie to jest mocne. Gdzie ona jest? Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest Rhyniognatha? No dobra, gdzieś tutaj była, tylko ona gdzieś wylądowała w pizdu daleko. Zobaczcie, no Quetza, ona jest większa od Quetza, proszę bardzo, czekajcie. Takie porównanie tylko. Takie szybkie porównanie. Halo? Zobaczcie, no wielkości Quetza. Jeszcze z tymi skrzydłami, jak już rozłożę skrzydła, to patrzcie na to. Powalone. Taka jak karcza jest, nie? Gdzie tutaj są te? Gdzie tutaj są... Nie wiem, gdzie ta druga wylądowała. Nieważne, gdzieś tutaj była, to i tak mamy tą, to już wystarcza, nie? Ja i tak na ten save tak nie gram. O, tu jest przecież ty, ja jestem ulańcem. Proszę bardzo, 167 poziom. Czyli to nawet 200 nie jest, ja w nią musiałem powrzucać trochę leveli. 1700. Czekajcie, tylko sobie sok z niej wezmę. Sok. Dobra. I tutaj ten Racing, czyli to będzie żywica. No to mnie rozwala po prostu, czajcie to. To jest po prostu... No ja nie wiem, jakie ono ma słabe statystyki. Stamina jej się kończy po jakimś czasie, no ale to jest całkiem normalne, nie? Czekajcie, damy sobie gammę 3, tak żeby nie było tutaj przypału. No i oczywiście teraz na tą mgłę idę szukać raptora, ale jak dobrze, że mam to. O, zobaczmy na to, czekajcie. Weźmy te takie fajne strajki. O, tym będziemy w nią strzelać, bo to jest takie spoko. Patrzcie. Czekaj. Halo. Dalej nie rozumiem, jak to działa trochę w pewien sposób. Czekajcie. O. A, dobra, rozumiem. Dobra. Czyli kontrol i to wybieramy shoty, a jak chcemy po prostu strzelać, to po prostu lewym przyciskiem. Okej. Patrzcie, no i ja go znowu zasokuję. Zasokuję w ogóle. Dokładnie. Nie dodaję mu może wtedy więcej damage'a, ale ogólnie jest jakaś mocniejsza. Czekajcie, tutaj sobie zmieńmy teraz może na... Może na to? Pokażmy mu, gdzie raki zimują. Dobra, nie chcę tego całego zużyć jeszcze. No ale zobaczcie, jaki ono ma damage, nie? Cyk. Mega dobry to jest dinek. I ono w ogóle jeszcze może pływać na bardzo dobrej prędkości. A oprócz tego, zobaczcie na jej prędkość na lądzie. Normalna prędkość. Ona chodzi jak jakiś Rex, nie? Szybka prędkość. Ona chodzi... Ona nie chodzi, ona popierdala. No, gdzieś tutaj jeszcze był Alpha Raptor, to chyba on. Dzień dobry, panie Lafta Laforze. Panie Rafta Raptorze. Panie Lafta Raptorze. Czekajcie, tak ją będzie najłatwiej jego, bo właściwie. Tak go będzie najłatwiej zasokować. Nie, na niego nie działa sok, o.
Ciekawie się nią steruje w tym takim modzie do strzelania. Jest jak taki helikopter bojowy. Jej płeć to helikopter bojowy, bo ona chyba nie ma płci. Mi się przynajmniej wydaje. Nie, female, okej. Czyli ona... To ciekawe, bo ona jest robalem, nie? Ona nie powinna mieć płci, tak jakby. Halo, bo spadłem. Pani, proszę pani, halo. Proszę mnie uratować tutaj z opresji. Ja go mogę w sumie znetować chyba. Nie, nie mogę! Alfa Raptora się nie da znetować. Okej, nie wiedziałem tego. Teraz już wiem. Na własnym błędzie własnego teksuta. No dobra. Niech ona sobie weźmie te levele ogólnie. Ja leveli nie chcieć. Weź te levele, proszę tylko. Jaka gonitwa. No i zabiła. Okej, no i teraz powinna mieć 50 pierdylardów leveli. Zobaczcie na to, nie? No ja nie wiem, ja widziałem, że też głównie wasze opinie są takie, że jest fajna, ale strasznie mocna, w sensie na pewno nerfa dostanie, nie? No zobaczcie, 12 tysięcy nagle, nie? Staminy, no troszeczkę jej to dodaje. Wagi? Dużo. I melee damage tutaj. I movement speed. Ale nie wyobrażam sobie, jakby ona na przykład jeszcze była zimprintowana na jakimś tym. Nasza nie jest w ogóle zimprintowana, tamta druga i ta też, nie? Więc no. No naprawdę, ja jestem ciekawy, jak to się potoczy. Myślę, że twórcy po prostu to dali w takiej formie zabawy już teraz, nie? No bo teraz Arka Steden wyjdzie i tak dalej, no to myślę, że to bardziej takiej formie właśnie dla zabawy, więc to. Ja dziękuję wam za oglądanie. Dajcie znać, czy wy już sobie taką oswoiliście, czy zrobiliście to ze mną. No i ja lecę zabić tego raptorka, żeby nie było. Do następnego odcinka, trzymajcie się. Elo!